Czołem, czołem, mówi do Was Taczewski. Dziś kolejny odcinek porównawczy. Tym razem zajmiemy się porównaniem dwóch dość dużych noży, które według wielu ludzi powinny nadawać się do cięższej roboty. Przed Wami Ontario RAT-1 kontra Cold Steel Working Man. Oczywiście pełne omówienie obu tych folderów znajdziecie na moim kanale. Linki będą w opisie. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że sam uważam, iż duże foldery są dobre do cięższej pracy w niektórych warunkach. Nie zawsze można sobie pozwolić na duży, ciężki nóż z głownią stałą. Nek na szyi może zwyczajnie przeszkadzać, a lekki nożyk roboczy typu Morka czy Hultafors GK również może być zbyt duży lub zwyczajnie nieporęczny. Folder ma tę zaletę, że składa się na pół i nawet przy wielkich rozmiarach, co udowodnię w niedalekiej przyszłości, mieści się w kieszeni, tym bardziej w kieszeni roboczych spodni. Według mnie folder nadaje się do cięższych prac, czy to w lesie, czy na budowie, czy w warsztacie. Wszystko zależy od wykorzystania. Przechodzimy do stałego punktu programu, czyli do wymiarów, wagi, materiałów oraz jakości wykonania. Zacznijmy od materiałów. W obu przypadkach rękojeść wykonana jest z FRN, czyli nylonu wzmacnianego włóknem szklanym. Różnice zaczynają się od stali na głowni. Rat wykonany jest z japońskiej AUS 8, natomiast Working Man z niemieckiej 4116. Obie stale są dość budżetowymi stalami nierdzewnymi i obie nie będą idealne, jednak na co dzień powinny się absolutnie sprawdzić. Uważam też, że ich parametry są mocno porównywalne. Jakość wykonania w obu przypadkach jest na podobnym poziomie. Oba narzędzia mają służyć do codziennych zadań i pracy, jednak do dzieł sztuki im daleko. Tak jak wspomniałem w omówieniu, Rat, którego widzicie na przebitkach, jest dość wyjątkowy, ponieważ posiada wadę i stąd złe wycentrowanie. To tak nawiasem. Spoglądając na całkowity rozmiar, trzeba przyznać, że dużo mniejszy będzie Cold Steel, ponieważ jest o trochę ponad 20 mm krótszy od Rata. Jak dla mnie jest to spora różnica. Myślę, że dla posiadaczy większych dłoni lub osób pracujących dużo w rękawicach również będzie to istotne. Grubość obu noży będzie podobna i wynosi około 12 mm. Długość głowni w przypadku Rata to 92 mm, natomiast w przypadku Working Mana 89 mm. W tym aspekcie oba noże są mocno porównywalne. Nieporównywalna jest na pewno waga. Rat jest o 50 gramów cięższy od Cold Steela. Wynika to z budowy oraz zastosowanej blokady, o czym powiem w specyfikacji.
Skoro już o tym wspomniałem, przejdźmy do specyfikacji. Oba noże mają otwory na sznurek. Oba też posiadają klipsy, z tym że Rat może mieć klips w każdej możliwej pozycji, natomiast Working Man tylko tip up, czyli końcówką do góry. Oba klipsy nie są deep carry, co jednak w codziennej pracy może być na plus, bo skoro wystają z kieszeni, to łatwiej je wyciągnąć. Zarówno jeden, jak i drugi nóż posiadają głownię o profilu drop point. Jednak Working Man posiada fałszywkę i szlif niepełny płaski w przeciwieństwie do Rata, przez co będzie bardziej kłującym narzędziem. Natomiast pełny płaski szlif w raciku umożliwi dużo lepsze właściwości tnące. Oba noże posiadają kołki. W Racie jest to kołek w pełni dwustronny, natomiast ColdSteel ma niepełny dwustronny i trzeba go przekręcić na drugą stronę, jeśli jesteście leworęczni. W obu przypadkach mamy rampy na kciuk, ale ta z Rata mocno przerasta rozwiązania Cold Steela. Mechanika w obu przypadkach jest fundamentalnie różna. Przedstawiciel Ontario posiada grube podkładki z fosforobrązu oraz dodatkowe teflonowe, o ile się nie mylę, cienkie podkładki. Natomiast ColdSteel opiera się tylko na grubych teflonowych podkładkach. Mechanika będzie oczywiście na plus dla Rata, jednak wynika ona też z typu blokady. I właśnie blokada. Rat blokowany jest liner lockiem, czyli najsłabszą z dobrych blokad. Working Man to już Triadlock, czyli własność patentowa Cold Steela. Jest to pokrótce ulepszony i potężniejszy backlock, uznawana za najmocniejszą blokadę w nożach składanych i według moich doświadczeń tak dokładnie jest, dlatego jeśli idzie o pewność zablokowanego noża, to Working Man deklasuje Rata. Przejdźmy do podsumowania. W obu przypadkach gwarancja to 2 lata. Również w obu przypadkach cena to około 200 zł, choć Working Man jest droższy jakieś 3 dyszki. I w obu przypadkach mówiłem, że są to za drogie narzędzia wobec tego, co oferują. Zarówno Rat, jak i Working Man posiadają kilka wariantów kolorystycznych, choć ten pierwszy ma ich znacznie więcej. Niestety owoc współpracy Cold Steela i wrestlera Stone Colda przestaje być dostępny w sprzedaży. Pewnie za chwilę będzie można go kupić tylko z drugiej ręki, więc spieszcie się. Choć na rynku wtórnym może dostaniecie dużo lepszą ofertę cenową za używany model. Więc który nóż jest lepszy? Według mnie do pracy bardziej uniwersalny będzie Working Man. Mocniejsze, grubsze ostrze, które ma lepsze właściwości penetrujące oraz przepotężna blokada powodują, że ten nóż dużo lepiej sprawdzi się w lesie, na budowie, w warsztacie, w rolnictwie czy gdziekolwiek indziej. Mechanika według mnie schodzi na dalszy plan, tak jak umiejętność krojenia półprzezroczystych plasterków pomidora. Rat jest świetny do codziennego EDC, czyli do robienia jedzenia, otwierania paczek, przecinania sznurków itd. Ale do cięższych zadań ColdSteel Working Man będzie według mnie bardziej trafnym wyborem.
A Wy co sądzicie na ten temat? Zgadzacie się z moją opinią? Czy jednak nie? Napiszcie w komentarzach pod spodem. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę pod moim filmem, najlepiej w górę, oraz subskrypcję na moim kanale. Sekcja komentarzy w całości należy też do Was. Proszę tylko o kulturę wypowiedzi. Wpadajcie też na moje media społecznościowe, na Instagram, na Twittera, na fanpage tego kanału oraz na fanpage i na kanał DoPotęgi. A tymczasem żegnam się z Wami w tradycyjny sposób, także pozdrawiam.